Co do Fame MMA, pas jest na ten moment cały czas u mnie. Tak jak Wam obiecałam, nagrywam film, w którym dokładnie wszystko opowiem i w którym jakby pokażę, jak bardzo mijają się z prawdą w tym, co mówią właściciele Fame MMA. Jeśli chodzi o to, kiedy ten film wyjdzie, to myślę, że będzie to jutro albo pojutrze, ponieważ ja cały czas jeszcze z prawnikiem ustalam, co mogę powiedzieć, czy mogę powiedzieć. No i oczywiście muszę jeszcze prawnikowi wysłać ten film do autoryzacji, więc kochani, będzie ten film, tylko musicie się uzbroić w cierpliwość. Dzięki za Wasze wsparcie w tej całej sytuacji i tak osobiście, jak ja się teraz czuję, bo dostaję bardzo dużo zapytań właśnie, jak ja się teraz czuję psychicznie. No to słuchajcie, no jak każdy na moim miejscu by się czuł. Czuję bardzo dużo takich nieprzyjemnych emocji, zwłaszcza czuję się oszukana, czytając, oglądając te wszystkie zarzuty w moją stronę, że podałam niebotyczną sumę, że nie chciałam się dogadać, że odmówiłam walki. Jakby to wszystko jest nieprawdą, to wszystko jest kłamstwem i dlatego właśnie nagrywam ten film, żebyście poznali prawdę.